Witam was bardzo serdecznie, drodzy kochani, to BlackFreaker i chciałbym krótką zapowiedzią powiedzieć, że będę grał Nasusem na topie versus Jax.
It's starting up a ranked game, calling my preferred lanes, yeah. You tell us you're a duo, promising some free lore, yeah.
Będzie to prosta gra, a więc zapraszam i miłego oglądania.
Yeah. The invade didn't succeed. A jungler starting to feed. What did I get into? I want to matchmaking redo.
Witam was bardzo serdecznie, tutaj BlackFreaker i co już mówiłem na wstępie, będzie to walka Jax kontra Nasus top. Jak już widzicie, nie mam zbyt dobrych runek ani masterek na niego, po prostu zacznę sobie tak trochę trollować. Zaczynałem pomagać Volibearowi w blue. Dostałem lekki poke na początku, ale no to bywa. Idziemy sobie na topa. Nie wardowałem rzeki, więc pójdziemy chyba na First Blood, z tego co pamiętam. Tak, ponieważ nie nagrywam tego na żywo, więc tak komentarz nie będzie on zbyt lekki do oglądania dla was zapewne, bo jestem już <laughs> lekko tymi grami zmęczony. Nasusa mi tutaj dosyć zadziwiająco dobrze poszło, chociaż Nasusa w teorii kontruje. O ile wiem, no na początku dostał taki straszny poke, ja mam lifesteala, miał jedną potkę, więc no było to easy trochę dla mnie, ale potem szybciej dostałem drugi level. O właśnie, po tym minionie dałem mu slowa. Q parę wrzuciłem mu trochę na twarz i First Blood był mój. Gdyby nie to, że teraz bym sobie potkę włączył, to bym to przeżył. Lecz głupio to sflaszowałem strasznie. Wow, to było bezcenne z mojej strony. Co pokazałem właśnie w tej grze? Chciałem kupić buty, lecz potem sobie postanowiłem, że jednak będzie mi brakowało w późnej grze many, więc postanowiłem pójść w szybkiego Sheena, co pomoże mi dalej ciosać tego Jaxa na kawałki. A co dalej? On szybciej jest na linii. Nie wiem, jak jest. Nie no, wiem dlaczego, ale wow.
Przeciwnik pokonany.
Coś tam sobie piszę na czacie.
Sojusznik pokonany.
I co? Mam bardzo mało klatek ze względu na to, że zmieniłem sobie miejsce posiedzenia, a więc POV lekko się zmienia. No ale da się oczywiście wszystko ugrać, że nic naprawdę nie przeszkadza. Czasami fakt się zejdą trochę klatki, czasem tam do 10 czy coś, ale to nie będzie chyba za bardzo dla was kłopotliwe. Co dalej? Będę starał się tu grać jak mniej więcej pro, będę tutaj wszystkim mniej więcej mówił co i jak, ale po No, zobaczcie oczywiście sami, co wam będę mówił. Tu zawsze będę slowował, ponieważ jak wiecie, ci co grają, być może Jax opiera się bardzo dużej mobilności i autoatakom plus attack speed z pasywki, więc no tu musiałem dawać cały czas tego slowa, inaczej on by się wyfarmił. No więc tak, ma na razie nade mną przewagę, nie wiem jakiej, nie no, tam chyba 2-3 sekundy były, no to nie miał szans wybić tego poziomu, no ale dobra. Jakieś bugi, tu mnie prawda zaatakował, ale tu prawie, że ten Jax zginął, no Boże, przecież to była masakryczna zagrywka z jego strony, miał full HP, ja 3/4, nawet mi nie zeszło na dobrą sprawę HP, a on miał już połowę. Głupio tutaj poszedł, jak dla mnie, full AD na Nasusa, gdy ja mam lifesteal, a tak jakby zachować sobie ten. No i tutaj, proszę Państwa, Volibear mi wyszedł na ganka. Będzie to sytuacja 1 na 1, od razu mówię. Cholera, tu jego flash. Ja też bym tak postąpił, myślałem, że go pasywka jednak wyratuje, ale ja jednak, jak dobry kolega, nie będę na niego flamił, tylko od razu dobra robota. No i cóż, lepiej rozpowszechniać się jakby dobre zachowanie, aniżeli tak zwany polski flame. Chociaż nie wiem, czemu ludzie uważają, że Polacy flamią. No tak, może niektórzy, ponieważ kupi się takim wieśniakom neta i rządzą sobie, prawda, dzielnie, ale no wiecie, to jest takie trochę no dziwne jak dla mnie, ponieważ no przyznaj, powiedzmy sobie szczerze, no nie jest miłe, jak ktoś kogoś jedzie tak o byle gówno. Nie wiem, czemu niektórzy ludzie uważają, że tylko Polacy flamią. Gówno prawda. Jak dla mnie to wszyscy flamią równo, jeżeli im się tylko podoba. Nie wiedziałem, iż Zyra chyba nam idzie, to była... Chyba Zyra awkowała, nie wiem czemu. Cholerka, było to tak tragiczne po prostu w skutkach, ponieważ Volibear miał wolną dżunglę i w ogóle... Co tam było? No wiecie, nawet nie zauważyłem, cholerka. Nie pamiętam z tej gry, kto był na midzie i nie zorientowałem się. No w każdym razie Volibear mi tu bardzo piękną robotę zrobił. Od tyłu zaszedł tego Jaxa. Ja trochę potankowałem miniony, dałem mu znać, że na pewno nie będzie tego ganka, bo też on tak zgankował tę całą sytuację. Ale nie, Volibear sobie poradzi. Easy. Easy, padł no. No i tu dobry chase. Tu Volibear, nie wiem co on zrobił, nie wiem czy on to specjalnie czekał na tego ganka, czy co.
Ten Jax też bardzo głupio postąpił, nie cofnął się do bazy, tylko poszedł w ten tribush, tam gdzie zwardował.
Udało ci się zabić wroga.
Myślał, że zabije tego Olivera, lecz
Niektóre sprawy winny pozostać za grzebami.
jakby przeforsował swoje siły i tudzież dał mi killa na ulta. Bardzo dobrze. Z mojej strony było to bardzo easy top lane.
Przymierzam.
Nie wiem czemu. Myślę, że chyba go kontruję, ale naprawdę nie mam pojęcia, czy tak jest. Strasznie wolno piszę, ale staram się to pisać jakby kulturalnie i ze znakami ortograficznymi.
Twa dusza zostanie osądzona.
Lecz to wymaga trochę czasu. Z mojej perspektywy mam nową klawiaturę, jeszcze się nie przyzwyczaiłem do niej. A więc co by tu dalej?
Wieczność nie jest pisana.
No w każdym razie Mider afknął, jest 4 na 5. Mnie to trochę nie dotyczy, Rengara bardzo. Ja to sobie nasusam trochę tutaj zrobię symulator farmy. Strasznie misuję teraz hity, Boże.
Odliczam listy na niczym.
Wow, teraz się tak kapnąłem. A, tutaj pokaz tańca. Gwiazdy tańczą na lodzie. Jednak koniec i farmimy.
Niosę śmierć.
No i co? Jest... Ogólnie to był strasznie nudny. Zaraz zobaczycie, że albo ja będę ginął, albo on tak totalne flaki zrobił, jak dla mnie.
Rasa z upadkiem gwiazd.
Szczerze tu zdankowałem tą całą sytuację. Niepotrzebnie tu dałem Q. Wysrałem się z many. No ale i tak nie zginąłbym za żadną cholerę, więc <clears throat> dla mnie to było bez żadnego problemu. <coughs> Przepraszam. Zdałem sobie sprawę, że jestem dokładnie na levelu 6, a dosłownie jakby jego końcowi.
Nieśmiertelność stanem umysłu.
A więc postanowiłem jeszcze tą pół sekundy, jeszcze pół sekundy posiedzieć sobie na topie, żeby zdobyć ten 7.
Życie i śmierć to jedynie słowa.
poziom, już wejść na 7. poziomie, aniżeli na 6. Ponieważ nie wiadomo, jak to się dalej tam potoczy. Myślałem, że Rengar będzie mnie gankował, lecz on cały czas siedział na midzie. No cóż. On cały czas sobie proksował farmę na midzie za midera.
Nie może istnieć bez ciemności.
No i dżungla. O, przepraszam bardzo. Dżungla była za free, można by tak nawet powiedzieć. Orianna miała cały czas blue dla siebie.
Śmierć to sroga władczyni.
No ale to się ogarnąłem, że ja mam dalej warda. Nie wiem, po co ja tam stawiałem. Nikt mnie nie gankował. No nic. To były moje jakby takie przypuszczenia, że Rengar właśnie mógłby mnie zagankować, lecz tak sobie potem widzę i widzę tego Rengara na midzie.
Wszystko musi się kiedyś skończyć.
No cóż, coś mi nie pasi. No dobra, no Orianna potem tam spytała, czy czasem ten lider nie afkuje, no afkuje i tak dalej, i tak dalej.
Idę ku chwale.
Tam chyba w czasie nie będzie tego, ale potem na końcowym czacie, gdzie już nie mam tego nagranego, będzie bardzo dużo flame'u na tego człowieka, że dlaczego on afknął, co on zrobił, żeby zdechł na raka. No już nie moja sprawa. W każdym razie Ariana, tak samo jak ja, miała symulator farmy na midzie.
Co by tu jeszcze? Early Sheen jak dla mnie na Nasusa jest bardzo ważny. Element na Q to jest po prostu wow, masakra. Tu pięknie zrobiłem tą akcję. No, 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 patrzcie, no ult i gonię tego dziada, ale on coś się nie daje chłopak.
Przeciwnik pokonany.
No i to pójdę sobie zwardować, bo nie widziałem Rengara. No ale Rengar poszedł pewnie kupić coś na miasto, jakieś nowe ciuszki. Co bym się też nie zdziwił.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę. Przeciwnik pokonany.
Jakiś tam Jinx ult poszedł na bocie, możecie sobie zobaczyć, co jest tam.
Udało ci się zabić wroga.
Która to może być minuta. Nie wiem. W każdym razie zabijam Jaxa, wychodzę z tego, mam mniej więcej 1/3 życia. Myślałem, że ja zginę, ponieważ nie widziałem dalej cholery dawno już tego Rengara. I ja myślę, że on też już w tej fazie AFK, dosłownie jak ja kupowałem już te części do Aegisa, to już wtedy AFK. No, prawdopodobnie albo problemy z internetem, albo rage quit. No cóż, Orianna miała free topa, więc ja postanowiłem jej pomóc.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Jakiego free topa, Boże, free mid lane'a, więc ja postanowiłem sobie pomóc jej, bo co by nie.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Sherlock Holmes, bo co by nie. Zapomniałem, że nie mam ulta i tak cholera tankuję i tankuję, byłem pewny, że mam, ale cholera, ja nie wyrobię. I zmienił się fokus. To mnie trochę uratowało. Ten shield był naprawdę bezużyteczny.
Nie do powstrzymania.
Chociaż uratowało mi życie, tak. To na dobrą sprawę nie pamiętam. Sobie tak klepię i klepię i gówno z tego. I raz, i dwa, i trzy. I poszedł na top. Nie, ja się cofnę? Tak, cofnę się. No, niedługo będę miał Aegis, z tego co pamiętam. Strasznie tu mnie nas Jinx flamiła za to, ponieważ
Seryjny zabójca.
Shyvana sobie
Koniec serii.
będzie kradła killa od Jinx. I już mówiłem, że tu Jax leci, ale nie no, po co mnie słuchać w ogóle. Ten Jax potem tak pozgarniał te free kille, po prostu aż mnie handra tukła, jak żem to wszystko wiedział.
Przeciwnik pokonany.
No ale cóż, cóż, bywa.
Pustoszenie.
Nie jestem z tego za bardzo dumny, ponieważ miałem strasznie easy tego topa, potem ten Jax złapał chyba Bilgewater Cutlassa albo coś takiego. Już nie pamiętam po buildach. I starałem się skupiać w tej grze, tak trochę tryhardowałem nawet, można by powiedzieć.
Tylko nie wiem czemu, jeżeli możecie mi pomóc akurat w tej kwestii, nie wiem czemu. Popatrzcie na moje AD, mam 105, a biłem towerowi z autoataku 65. Co to może oznaczać, czy co? Nie mam jakichś peniaków, czy jakieś runki muszę zmienić, czy jakbyście mi powiedzieli, byłbym wam bardzo wdzięczny. Niby sam masteruję różne tankowe postacie, ponieważ strasznie lubię tankowo grać, lubię supporcić, nie lubię kraść kill. Chociaż lubię też czasami sobie na przykład teamciem zagrać, gdzie po prostu to jest masakra. Tu drugi kill jest mój, niby miała być asysta, a jednak postawiłem sobie grzybka w miejscu i chlap, ktoś mi weszedł. No i oczywiście kill dla mnie i mówią, KS, KS, no, report. No, takie ZEUNE, proszę was bardzo. Ja się tym nie za bardzo przejmuję. O, Jax mi przyszedł, ja tu zdechnę, głupio pomyślałem, że po prostu pójdzie na tą farmę, nie myśląc w ogóle o mnie. Tylko sobie zapomniałem, że ja nie mam flasha. No i tu byłem głęboko w ciemnej... No. Nie skomentuję tego więcej. No i skapując się, że mam już tylko 200 z golda czy złota na Aegis, zobaczyłem, iż botlane poszedł sobie na Dragona, więc pomyślę sobie, no, poczekam w bazie tą chwilę, co mi to zależy.
Niektóre sprawy winny pozostać
No i tak czekam i czekam, trochę się to dłuży, no patrzę nawet po statystykach, po życiach i tak dalej, no kurde, robią go, no ej jo, Volibear se ugryzł do smite'a albo co, nie? Po co smite? No i nic, no idę z tym Aegisem już na topa. Teleport mam za 85 sekund. No, w sumie nieźle. Jak na mnie. Gracza, który jest niby w brązie piątym, byłem w Silverze chyba czwartym, jak dobrze pamiętam. Ej, chlap. Orianna zdechła, Jax sobie zgarnął fraga pięknego. Ja tu nie zaczynam nigdy flamić na LoL, to tylko powoduje dalszy flame, to jest takie flamociąg. A więc probably I shouldn't take Nasus here. Like, nie powinienem tu jednak brać tego Nasusa. Cholera. Tu mógłbym wziąć nawet na takiego Jaxa, to mógłbym nawet wziąć Mundo i bym wygrał, Boże. Przecież to byłby taki outplay z mojej strony, te skillshoty. Chlap na takie mnie. No ale jednak Nasusem tu proksowałem trochę sobie tą farmę. Będę puszował tu tower, chociaż chyba nie pamiętam, czy zginę, czy nie, ale chyba tak. Chociaż pewny naprawdę nie jestem. Chyba że mi tu Orianna, jak dobrze pamiętam, przyjdzie, albo Jinx. Tak, Jinx mi chyba tu przyjdzie, tak. Więc chyba z tego wyżyję, jak dobrze pamiętam, Everton.
Cholera, już nie pamiętam sam szczerze.
Wkrótce.
Ja jednak puszowałem ten tower jak głupi. Kapłem się, że miniony idą, nawet się nie cofłem. Chociaż cofam się kawałek, no ale dobra. Przyjdzie mi to właśnie Jax na redzie i chlap mnie. Spadaj ciulu, ty no, oh shit. No, Jinx mi przyszła, od razu zobaczyłem. No, ultnąłem sobie, bo co? Ale cholera, że nie wziął tego Flame Chompera, to jest naprawdę wow.
Twoja drużyna zniszczyła inhibitor.
O Jezus. Tak,
Udało ci się zabić wroga.
No cóż, chciałem napisać flash, ale oczywiście nowa klawiatura i nie mogę nic napisać.
Zostałeś pokonany.
W sumie...
Bosko.
I chlap jeszcze. Jak ja? Ale to zdechnę chyba. Tak, nic sobie innego jeszcze w krzoku. Leżę jak ten żul pod ławką. No, myślałem, żeby Solary rozbudować, ale tak cholera.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Bardziej mi się chyba Trinity przyda. No i właśnie tu się zaczyna Jinx. Give me feet or I troll.
Być może
To mi się coś takiego nie podoba, szczerze. Ponieważ są niby te drafty takie jakby połowiczne rankedy.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
One są bardzo fajne, ponieważ jednak gra się na takim poziomie, takim już lepszym, aniżeli takie wybieranie sobie dowolnych postaci na dowolną grę.
Sojusznik pokonany.
To nie jest zbyt dobre, ponieważ możemy zostać łatwo skontrowani, ponieważ bierzemy sobie jakąś OP postać typu Volibear i nagle nam się Mundo na twarz wali.
Twoja drużyna zniszczyła inhibitor.
No to jest po prostu kontra jak, nie wiem, Tasak nam bierze chyba z 600 HP tak na dobrą sprawę.
Legenda!
Ja tu strasznie tankuję, myślałem, że to Vayne zabije, ale tak nie chciałem. Myślałem, że ona sobie tam poszła tym Q przez ścianę, ale jednak nie.
Legenda!
No i gonię sobie, gonię, gonię. No i potem Jax mi To była mordęga po prostu, wow.
Legenda!
Pierwszy raz zobaczyłem, że Jax może być tak OP.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
No i teraz Jinx sniping oczywiście, co by inaczej. Chyba ten ult jej zadał z 700 HP tak na dobrą sprawę. Ja nie wiem, po co tankuję te turrety, ale who cares, to jest tylko draft. Ult. Chyba już troll ult. Nie wiem. W każdym razie, a nie, nie troll ult. Pamiętam, że ja to jakby wyczułem po prostu w krwi, iż bym sobie zdechł po prostu, no ale moje wyczucie czasu i dnia. I bąk, nie mam mnie. Tam, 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 do boju Polsko, dalej. Do boju Polsko i Jax ma wbije na chatę. A, flash.
Then do the Harlem Shake.